Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, czy da się zagrać Polską i wygrać, nie zmieniając w ogóle template'ów od początku rozgrywki? W tym odcinku się przekonamy. Oczywiście w tym odcinku nie używam żadnych modyfikacji, kompletnie żadnych. To jest czysta podstawka Hearts of Iron i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Oczywiście, moi drodzy, nie będziemy zmieniać żadnego template'u. Wszystko zostawiamy tak, jak jest, dosłownie. Będziemy grali tylko tym, co mamy. Nic nie dodajemy, nic nie odejmujemy i tak dalej. Sprzęt wsparcia i piechota. Zobaczymy, czy uda nam się zatrzymać Niemcy, czy to Ruska. Więc z tego, co sprawdzając po template'ach, to y, praktycznie mamy tylko i wyłącznie broń piechoty i sprzęt wsparcia. I to jest praktycznie jedyne, co musimy zacząć produkować, więc lepiej rozpocznijmy jak najszybszą produkcję. No i wybierzemy standardowe badania. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj jakkolwiek przetrwać. Tutaj sobie jeszcze użyjemy poprawy warunków pracy robotniczej, tylko i wyłącznie po to, aby boostować na jak najwyższą liczbę tą stabilność podczas wojny i zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Raczej do wojny szybko nie będziemy szli, więc wiecie co, ja sobie zacznę tutaj robić przemysł. Moi drodzy, jeżeli wam się podoba to, co robię i chcielibyście więcej kontentu z Hoja na kanale, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i polubić ten materiał, a ja już nie przeszkadzam w oglądaniu. I pamiętajcie, że na eneba kropka com trzy procent taniej z kodem K R L, uuu. Oczywiście nie zmieniamy żadnego template'u, ale możemy sobie produkować takie rzeczy, dajmy na to, jak stare myśliwce i stary samolot. O Jezus. Nie wiem nawet, czy mi wystarczy mm, czasu. Nie wiem, czy mi wystarczy czasu do obronienia się tą Polską. To jest dywizja osiemnaście rozpiętości, bez jakiejkolwiek artylerii, bez czegokolwiek. Tu są dywizje górskie. Nie, no ja nie wiem. Powiem wam tak, nie wiem, czy to będzie możliwe długofalowo, nie? Zlecimy też produkcję trzydziestu jeden dodatkowych dywizji piechoty. Wyzerujemy sobie po prostu manpower. Mam nadzieję, że jakkolwiek będziemy nawracać to wszystko. dwadzieścia trzy tysiące karabinów brakuje, no ale cóż, staramy się rozwinąć jak najszybciej. No i oczywiście robimy tutaj też boosty do doktryn, bo one nam się najbardziej przydadzą. Może te okopanie da nam tutaj jakiekolwiek bonusy. Jeszcze mam sto siły politycznej. Poczekajcie, spróbuję sobie wyrolować jakiegoś fajnego dowódcę. O Jezus, Marcin, proszę cię. O Jezus, Zbigniew, dlaczego? Paweł, proszę cię. O Boże. Same bez, sami beznadziejni dowódcy, no cóż. O i dalej robię plan wielkiej bitwy, no bo my tutaj nie mamy praktycznie innego wyboru. Po co mamy iść w doktrynę z artylerią, jak nie mamy artylerii w templejcie, tak? Ty, dajcie znać w komentarzach, jeżeli was o to mogę poprosić, czy zobaczylibyście Polskę, która stara się zatrzymać Niemcy i Związek Radziecki kompletnie bez badań w tej grze, kompletnie bez badań i mogę używać tylko tego, co mam tutaj wyszukane, nie? Kompletnie bez badań. Dajcie znać, czy zobaczylibyście taki odcinek w komentarzach. Pierwsze jedenaście dywizji świeżo zwerbowanych dostaje się do naszych armii. Miejmy tylko nadzieję, że będziemy w stanie jakkolwiek zrobić cokolwiek. Wyrolujemy kolejnego dowódcę. Boże, błagam. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, dwóch dowódców nowych.
Jest! Boże, wylosowałem dowódcę z perkiem nieelastyczny strateg. Zobaczcie, awansuję go teraz i wybiorę go jako mojego marszałka. Maksymilian Dąbrowski, nieugięty obrońca i później wrzucimy mu jeszcze perka do doktryny defensywnej. To powinno świetnie działać z naszą doktryną i boosty na okopanie. Zrobiliśmy sobie cel na manpower. No i teraz dalej pociśniemy sobie przemyślik i fabryczki, boosty do przemysłu, bo no musimy jakoś tych karabinów zacząć nadrabiać, tak? Moim planem na tę grę nie będzie nawet tyle, co pokonanie kogokolwiek, Niemiec czy Związku Radzieckiego, bo ja w dziewięćdziesięciu procentach obstawiam, że ja upadnę, ale po prostu nasranie takiej ilości dywizji, żeby chociaż starać się imitować, że sprawiamy jakieś pozory i że staramy się zrobić cokolwiek w tej wojnie. No i teraz praktycznie jedyne, co mi zostało robić, to siedzieć i czekać, i zbierać siłę polityczną, bo na wojnę muszę mieć tej siły, z, nie wiem, z czterysta i tak dalej. Wyprodukowaliśmy jedne praktycznie pełne armie. Cały czas staramy się budować, moi drodzy, fabryki wojskowe. No i praktycznie badamy tylko technologie, które możemy wybadać i które nam cokolwiek dają. No i powiem tak, jeszcze takiego challenge'u nie miałem, więc to może być dosyć ciekawe. Teraz bardzo ciężka decyzja, styczeń, za niedługo będzie wojna. E, ja podmi- nie podmieniam sobie tego na lepszą broń, bo brakuje mi osiemnaście tysięcy karabinów. Aktualnie jedyne co robię, no to staram się jakkolwiek e, zboostować stabilność. Miejmy nadzieję, że będzie jej wystarczająco dużo na wojnę. No i produkujemy tutaj jeszcze czterdzieści osiem dywizji z manpowerem, nie ma problemu, gorzej z karabinami, brakuje nam piętnaście tysięcy, ale te braki się bardzo szybko odrabiają z tego, co możecie tutaj zauważyć, nie? Bo robimy tej broni naprawdę ponad dwieście sztuk, prawie trzysta, więc jest okej na razie. Dobra, mam cztery tysiące karabinów na plus, teraz dopiero sobie podmienię karabiny na lepsze i zacznę sprowadzać jeszcze więcej stali z U K, co oczywiście zabije mój przemysł trochę, no ale chociaż będziemy mieli, będziemy się starali zimitować jakieś dobre karabiny. Mam te czterdzieści osiem dywizji dodatkowe, które wystawię. Zrobimy im dodatkowego marszałka, pana Sikorskiego, zrobimy im byle jakich dowódców. Te czterdzieści osiem dywizji będzie miało za zadanie zatrzymać Niemców nadchodzących od południa. Próbujemy ich przetrenować jeszcze i miejmy nadzieję, że jakoś będziemy w stanie ich zatrzymać, nie? Chociaż wątpię. Zabawną rzeczą jest to, jak teraz oglądam właśnie mapę, bo zaraz we mnie Niemcy gruchną. Mamy trzydzieści tysięcy karabinów i jedyny problem, jaki mam, to jest manpower. Manpower, w który mógłbym wejść na pełny pobór albo obowiązkową służbę i zrobić po prostu sieczkę, ale niestety nie mogę tego zrobić. Niestety tutaj Mościcki na to nie pozwala, no i muszę czekać do wojny, zmienić szybko prawo o dwa poziomy gdzieś i modlić się o to, żeby szybko wskoczył mi manpower, żeby doprodukować więcej dywizji, nie? To jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Dobra, moi drodzy, zaczyna się. Gdańsk czy wojna? Gdańsk pozostaje w polskich rękach. Uch, jedziemy. Marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, świetnie, zostaje zaproszony do aliantów, bardzo fajnie. Oczywiście moi koledzy są wezwani do wojny. No i teraz, korzystając z okazji, no nasze sto myśliwców sobie tu nie poradzi, trzeba wrzucić od razu obowiązkową służbę, boom, i trzeba tych panów, tym panom trzeba uruchomić force attack i ruszyć na Królewiec. Mam nadzieję, że po jednej dywizji chociaż, jak tu jest na kratkę, to będę w stanie jakkolwiek dotrzeć do Królewca i do Memla, tak? Do Kłajpedy. Ponieważ chciałbym po prostu sobie poradzić jakoś z tym wybrzuszeniem i wtedy mógłbym myśleć nad dalszymi ofensywami albo defensywami. Dobra, e, prosimy o wejście na Królewiec. Ty, Królewiec się... Okej, tu się utrzymuje, ty, Niemcy mnie na froncie nie atakują.
Boże, jak oni przebiją linię Maginota Niemcy i Francuzi się poddadzą, to ja się popłaczę, nie? Dobra, oczywiście używamy dywizji z naszym jedynym template'em, czyli takich jak były. Zajmujemy Królewiec bez problemu. To jest tego... Wow, my nawet coś zrobiliśmy w tej wojnie. Dwie dywizje niemieckie zostały okrążone. Dziękuję, jeszcze opadły. To już w ogóle super sprawa. <laughs> Nie sądziłem, że tu mi się cokolwiek uda. Dobra, teraz szturmujemy oczywiście Królewiec. Robimy byle jakie cele. Manpower mam nadzieję, że nam wskoczy kiedyś. Kłajpeda zajęta. Świetnie. Niemcy nie będą mieli tu zaopatrzenia. Oj, Niemcy ruszyły na głównym froncie. Dobra, tutaj się uda nam Niemców wyeliminować. Powinno nam się ich udać wyeliminować jakkolwiek. No tutaj oczywiście włączę ostatni bastion. Będę starał się ich utrzymać jakkolwiek. Panowie, proszę was o zniszczenie tych paru dywizji tutaj, bo zobaczcie, że tu jest pięć dywizji, które nie, da, nie dajemy sobie z nimi rady jakimś cudem, nie? One są totalnie odcięte od zaopatrzenia. Ci panowie od razu polecą na front z Niemcami, proszę bardzo. Ci panowie jeszcze mają tutaj wyeliminować co nieco, tak? Jest, dobrze, udało się. I druga armia teraz też leci wesprzeć front z Niemcami. Proszę bardzo. Wszystkie moje, wszystkie moje dywizje lecą z Królewca tutaj na front, bo tutaj w okolicach Śląska możemy dostać wpierdziel. Staramy się oczywiście, Boże, ich dominacja powietrzna i wszystko jest tak wielka, że nie wiem, czy tu damy radę coś zrobić. Luksemburg do nas dołączył. Dobra, Niemcy mają wojnę, moi drodzy, ty, z Holandią i Francją. Zobaczmy na straty w wojnie. Niemcy straciły dwieście tysięcy, ja straciłem sto czterdzieści. Manpower się ładuje, czterdzieści tysięcy. Proszę wrzucić mi tutaj gospodarkę wojenną. Niech się zacznie już coś dziać. Nie mogę importować stali z U K, więc będziemy ją importować, nie wiem, z Z S R R, no nie mam innego wyboru, tak? Mimo że to będzie mój przeciwnik. Ale ty, Niemcy się zatrzymały. Z tego co widzę, Niemcy się zatrzymały. Udało nam się zatrzymać Niemców. W, moi drodzy, maj czterdziestego roku, a my dalej twardo stoimy. Jak to tutaj wygląda? Tutaj Niemcy... Boże, dzięki mojej defensywie Holendrzy, Belgowie, Niemcy, e, przepraszam bardzo, Anglicy, Francuzi byli w stanie się utrzymać Niemców tutaj na tej linii frontu i nasrać tu miliony dywizji. Dokła- tutaj Rzym widzę, że będzie się przebijał, a nie, Włosi po prostu manpower marnują. Niestety w Afryce chyba Anglicy przegrają, no. Smutek. No i właśnie to jest coś, czego się spodziewałem, czyli Węgry dołączyły do frakcji oś, więc no nie powiem, żeby mi to było obce jakkolwiek, tak? Po prostu się tego spodziewałem, więc spróbujemy sobie pociągnąć tutaj linię frontu tylko i wyłącznie na Węgry tymi trzema armiami i jakoś rozejść się tutaj tymi dywizjami, żeby się obronić przed nimi. sto siedemdziesiąt tysięcy manpowera, moi drodzy, werbujemy dodatkowe wojsko, do zera z manpowerem schodzimy, niech się ładuje nowy, świetnie. dwadzieścia trzy dywizje dodatkowe zasilą nasze wojsko polskie. No i stoimy, no, bo stanie to jest jedyna rzecz, którą mogę teraz robić. Za niedługo ruszą na nas Ruscy. O, właśnie o tym mówię. I to może być troszeczkę problematyczne. Polski rewanżyzm, dziękuję bardzo. Nie wiem, tutaj już nie mam zbytnio nic do robienia w celach, więc po prostu zrobię sobie, moi drodzy, nie wiem, naprawę budowli. dwadzieścia trzy dywizje zostaną wystawione na, na stronę ruską. Robimy sobie oczywiście tutaj nowego generała. Jedną armię wyślemy tutaj na ruskich. Nie wątpię, że będę w stanie ich zatrzymać, bo problemem jest, moi drodzy, manpower. Jeżeli zmieniłbym ideologię w Polsce, ja bym się utrzymał na dwa fronty bez problemu, tak? Niemcy nie są silne, nie? Niemcy nie są silne. Może to będzie głupie, I mnie za to wyśmiejecie w komentarzach, ale oddeleguję jeszcze jedną armię do walki, do zatrzymania Rosji. Może to obniży moje siły na froncie, ale muszę oddelegować jeszcze jedną armię, żeby ona zaczęła już ładować planning speed i tego typu rzeczy. Cały czas dorzucam, jak tylko mam tutaj wolny manpower dywizję do rekrutacji, tak? Jak tylko i wyłącznie ładuje się manpower, cały czas coś dorzucam. Niemcy ruszyły, no właśnie. Na południu obrona wygląda dobrze, obrona wygląda mądrze, lecz tutaj jest tragedia, nie? Niestety muszę zabrać tego pana i wysłać tutaj wojsko. Niestety, Wincenty, zostajesz oddelegowany z powrotem na front z Niemcami, bo to była głupia decyzja. Niemcy ruszyły. Czy uda nam się ich zatrzymać? Czy oni okrążą Poznań? Nie powinni. Dobra, przyszedł Vincent, przyszli wszyscy. Z S R R żąda, żąda wschodnich ziem, no to mamy troszkę problem. Wystawimy tutaj, moi drodzy, dziewięć dywizji dodatkowych. Rozkażemy im przyjść tutaj, bez dowódcy na razie. Polska nie podda się bez walki, oczywiście, że tak. Ja nie będę jakiemuś ruskiemu ziemi ustępował, tak? Oczywiście w grze tylko, wiadomo. Spróbujemy wyprowadzić kontrofensywę, bo to jest tylko jedna dywizja. Nasze dywizje mają czterdzieści breakthrough, wspaniale, wręcz można powiedzieć. Ty, udało mi się odbić jedną prowincję i ją zająć, świetnie. Dobra, nie jest źle. Sukces polskiej armii, tak? jedenaście dodatkowych dywizji jeszcze na ruskiego, bo ruski jest po prostu nieobliczalny, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Eee, tutaj jest wszystko w porządku, tutaj Niemcy cały czas atakują, tutaj na południu prawdopodobnie ta prowincja zostanie zrównana z ziemią, czyli wróg wygra. Chociaż ty, jakbym to odbił? Andrzej, dobra, bronimy się. Panowie na froncie, komukolwiek trzeba wrzucić ostatni bastion. Nawet dwóm moim dowódcom wrzuciłem ostatni bastion, żeby się bronili. Panowie kontra, macie taką masę, że tu trzeba zrobić kontrę. Ty, i wiecie co jest najzabawniejsze? Że to wychodzi. Nasza polska kontra działa, moi drodzy. My będziemy walczyć i tutaj oni będą... Okej, zamknij Lend-Lease. Ruscy mają na nas cel, ale są obstra... O, właśnie o tym mówię. Wypowiedzieli nam wojnę. <laughs> Akurat teraz. Akurat teraz mi wypowiedzieli wojnę. Zabawne. Dobrze, że to Ruscy są agresorem, bo to im czystki nie zbije. O, więc będzie jeszcze szansa chwilę postać tutaj. Yy, wojna z Niemcami, no, nie wygląda dobrze, ale mam na szczęście... O, jeszcze zobaczcie. Wciągnęliśmy Sowieta do wojny z aliantami, czyli dużo zrobiliśmy, nie? Ruscy nas powinni tutaj rozjechać. Chociaż powiem wam, że oni dużo powinni też tracić na tej wojnie. czterdziesty rok. Okej, staramy się tutaj skontrować. Nie, nie kontruj tutaj. Ja też mam słaby atak, ale udało mi się odbić tę prowincję, więc chyba super. Yy, I trzeba tutaj zmniejszyć front. Zrobimy to w ten sposób, że oddamy tutaj część terenu. Zrobimy to tak, a pan Koter będzie miał za zadanie stanąć w ten sposób. Spróbujemy bronić się tutaj na tej linii. Dobra, spróbujemy teraz się wycofać z Rikczem jakoś, nie? Spróbujemy się powoli wycofać na terytoria, które grożą okrążeniu. Na razie z tego co widzę, to wygląda to dobrze. Po prostu uciekamy jak nasi politycy we wrześniu do Rumunii, ale z różnicą jest taką, że my akurat walczymy. O, tutaj osiem dywizji to by był bardzo zły ruch, jeżeli oni by zostali wpadli w pułapkę. Dobra, cztery dywizje, no. I teraz wy wszyscy tutaj. Świetnie. Oj, panowie, cofać się tą piątką. Oj, panowie do tyłu. Dobra. Jesteśmy mniej więcej jakoś ustawieni, tak? W jakiś sposób. Jakoś się tu bronimy na południu i tak dalej. Panów... O Jezus, ty, panów trzeba wycofać jak najszybciej. Tyle dywizji, nie? Ty, osiem dywizji, cofaj się.
Dwie dywizje, cofaj się, panowie, cofajcie się. Chłopie, Jezus, wy musicie stąd uciec jak najszybciej, chłopaki. Dobra, panowie, do tyłu. Oj, przebicie będzie tego. Dobra, to był jednak głupi pomysł oddawanie tych ziem. Ale trudno. Ruscy wchodzą jak do siebie. Na południu na froncie jest git. Niemcy raczej no, nie szykują się do upadku. Tutaj Niemcy cisną na każdym froncie, Ruscy też. siedem tysięcy manpowera, już zaczyna mi brakować i karabinów i wszystkiego, no bo przemysł niewydolny nie domaga. Niestety. Ruscy i Niemcy nas puszują bez żadnego problemu. To tutaj trzeba po prostu jak najdłużej się utrzymać. Mi się wydaje, że za duży fokus poszedł na Niemcy, a za mały na ruskich. I tak to się skończyło. E, alianci jak zwykle nic nie robią. Nawet gdyby wysłali tutaj parę dywizji, kurde, przez Królewiec czy Gdańsk, to by było super, ale no jak wiadomo, po co ginąć za Gdańsk w ich narracji, tak? No i tutaj powoli zostajemy już okrążeni. Nasze dywizje nie mają jak fizycznie się wycofywać z frontu. Ja staram się uratować jak największą ilość ludzi tutaj e, z tego krążenia, ale Ruscy to weszli jak do siebie, nie? Ruscy to weszli jak do... Oj, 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 moi drodzy, ponad trzydzieści dywizji okrążonych. Smutne. Niestety. Ruscy zaatakowali i Ruscy wygrali. Tak to bym Niemców zatrzymał bez problemu, nie? Rosjanie dochodzą już pod Warszawę. Nasze dywizje nie ustępują Niemcom na krok. Wojna pozycyjna tutaj nic mi nie da. Kraków został okrążony i upada. Sowieci dojechali aż pod Kraków. Wyobrażacie to sobie? Spróbujemy jeszcze ostatniego ratunku, czyli usunąć wszystkie plany bitewne, tak? Wszystkie fronty i po prostu zrobić taką jednolitą linię wielką frontu. Zobaczymy, czy to będzie miało jakikolwiek sens. Wątpię szczerze, ponieważ Warszawa za niedługo będzie padała. Okej, dobra. E, Warszawa za niedługo prawdopodobnie upadnie, jak i jej obrzeża, e, bo Armia Czerwona się nie da tutaj robić w bambuko długo. Jeszcze gwardyjska Rumunia dołączyła do osi. Warszawa, no broni się ostatkiem sił. Moje dywizje się reorganizują i przechodzą na różne pozycje, ale Warszawa tutaj widzę, oj, oj, oj. Niestety. Sowieci wyczyścili. Sowieci za ruskich zrobiły praktycznie całą robotę. Ty, ale udało mi się uratować jeszcze Grecję, chłopie, od upadku. Więc jest w porządku. Alianci mieli czas, żeby przetransportować tu jednostki, wygrać wojnę w Afryce, czyli w dużym rozrachunku to wyszło to nawet okej. Fakt, że zostałem zmiażdżony, ale dałem... Jest czterdziesty pierwszy rok, styczeń, moi drodzy. Styczeń, gdzie tu Barbarossa? Jak Niemcy stoją pod linią Maginota. I Polska jeszcze stoi. Bardzo dobrze. Zmęczyłem ich, mi się wydaje, na tyle, że będzie dobrze, ale to już są ostatnie chwile narodu polskiego, moi drodzy, na mapie świata. Warszawa będzie upadała, jest oblężona przez sowieckie dywizje. Czyli w sumie udało się, udało nam się zatrzymać Niemców, ale to tylko i wyłącznie Ruscy po prostu wygrali, nie? To Ruscy wygrali tą potyczkę, nie Niemcy. Nie przegraliśmy, moi drodzy, z Niemcami. Przegraliśmy z uralskimi hordami Rosjan, dosłownie. Przegraliśmy niestety z uralskimi hordami Rosjan. Warszawa upada. Ruskie czołgi z atakiem piętnaście właśnie atakują Warszawę. My nie mamy manpowera i stoimy po prostu jak, jak nawet nie wiem co, nie? Może jakbym poszedł, wiecie co, w doktrynę cztery, tak? To by mogło być lepsze.
Doktryna cztery, manpower darmowy pięć procent. To mogłoby mieć sens, nie? Inna rozpiętość, wiecie, tego typu rzeczy, cholera wie. Ty, Warszawa stoi, my jeszcze nie upadamy, nie? Bardzo dobrze. Ty, Niemcy ruszyły w Belgii. Boże, jak oni teraz padną przez Belgię, to będzie tragedia. Ty, Niemcy tutaj ruszyły też w Grecji. Proszę, nie upadajcie, alianci, ja tyle ofiar dla was, tak długo ich zatrzymałem. Gdańsk został odcięty, ale mam nadzieję, że będzie bronił się do ostatniego żołnierza. Tutaj resztka moich wojsk, oj, oj, oj. No powiem tak, no niedobrze to wygląda, tak? Ostatnie prowincje Warszawy właśnie się bronią. Gdańsk się jeszcze trzyma, Gdańsk jeszcze nie upadł, ale to już będzie kapitulacja, moi drodzy. Oni mają za dużo dyplom, oni mają za dużo do, za dużą dominację w powietrzu. Sowieci wygrali im tą wojnę, nie? A tutaj Gdańsk już upada. Nie przeciągajmy tego upadku. Walczymy do ostatniego Polaka w Gdańsku. Gdańsk upadł. Zostałem przydzielony jako dowódca wojsk na uchodźstwie, wojsk ekspedycyjnych. Mam sto procent poparcia do wszystkiego. Mógłbym nawet zacząć werbować. Nie mógłbym nic werbować. Niestety upadłem, nie? Ale zobaczmy przez chwilę, co się wydarzy w tej grze po takim upadku Polski. Prawda? Po takim czasie od upadku Polski. Czy alianci upadną? Ja sobie chwilę tą grę puszczę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tego się spodziewałem, moi drodzy. Puściłem sobie oczywiście gierkę, mamy wrzesień czterdziestego pierwszego roku. Ja sobie siedzę i obserwuję. Niemcy nie były w stanie przebić nic. Grecja uratowana, wszystko uratowane. Wypowiadają jeszcze wojnę Z S R R. Ja uważam to za koniec Niemiec. W Afryce udaje się aliantom już wygrywać. U S A jest w ogóle w wojnie, bo Japonia wypowiedziała jeszcze wojnę Um, i tak dalej, i tak dalej. No i mamy wojnę oczywiście z Z S R R. Ja raczej wnioskuję, że Z S R R rozbije Niemcy bez żadnego problemu i wnioskuję też tutaj, że Niemcy już nic nie będą miały do powiedzenia w tej grze. Tak czy inaczej, wnioski z tej kampanii są takie, prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent, jeżeli zmieniłbym ideologię w Polsce i byłbym w stanie zmienić prawo poboru i wystawić jeszcze z dwadzieścia czterdzieści pięć dywizji dodatkowych na granicę z Rosją, to bym się tą Polską utrzymał do upadku Niemiec. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, zostawcie subskrypcję, jak jesteście tutaj nowi, zostawcie też lajka, no i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć odcinek Polska, ale bez badań, czy będziemy w stanie się utrzymać, zwyciężyć i tak dalej. Do następnego epizodu, elo!